Kochane dzieci, miłujcie prawdę i brońcie jej. Dym szatana wywoła wszędzie wielką ślepotę duchową i wielu porzuci prawdziwy Kościół. Wy należycie do Pana i On was oczekuje z otwartymi ramionami. Zostańcie z Jezusem. W Nim jest wasze zbawienie. Przyjmijcie Ewangelię mojego Jezusa, gdyż jedynie tak możecie świadczyć o waszej wierze. Cokolwiek się wydarzy, wytrwajcie w wierności wobec lekcji przeszłości. Gdzie nie ma pełnej prawdy, tam nie ma Bożej obecności. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.